Halo, halo! Witam was bardzo serdecznie w Slender Carnival. W Slender Carnival. Czyli w już chyba przedostatnim trybie ze Slendera, niestety. Będę musiał zakończyć go oficjalnie. Mm, I co? I... Zagrzmiało. Burza jest znowu, dobra. osiemnastego maja burza, proszę państwa. Mhm. Dobra, ale mi się nie chce ładować, come on. Dobra. Jesteśmy. Karniwal to jest coś związanego z miaste- wesołym miasteczkiem? Chyba tak, nie? Kartka. Że myślałem, że tu kartka jest. Okej, czyli... Yy... Nie ma żadnej kartki, come on. Serio nic nie ma, no lipa, dobra. Tylko ta muzyka tak klimatu psuje, no bo prawdziwa gra Slender The Eight Pages to nie było takiej muzyki w tej grze. A tutaj jest, co przeszkadza. Dobra, mamy samochód. Slenderman chyba samochodem, samo, samochodem nie jedzie. O ile w ogóle Slender ma samochód, ale chyba nie. Kartka! Dobra, dobra, dobra. To będzie zły pomysł. Ale może wykonalny.
Czekaj, no tu byliśmy, to tu nie będzie kartki, nie? Logiczne myślenie nie, nie jest absolutnie trudne. Tylko trzeba się ubiegać o Slendera, nie? Żeby... W sumie ubiegać się znaczy prosić, to nie, to lepiej nie ubiegać, ale... Kartka numer dwa, dobra. Mamy dwie kartki z ośmiu, a on mnie nie goni. A! What the fuck? Ja pierdzielę! Szmato! Ja pierdzielę, ty szmato. Dobra, nie ma go. Jezus, ja mam zawał. W ogóle w poprzednim trybie Seventage Street było, była kartka tuż obok mnie. Na start. Tylko tyle chciałem powiedzieć. <laughs> A, Jezu! Proszę cię, zostaw mnie! Zostaw mnie. Dobra, teraz się modlić.
Bo chyba w dwóch ostatnich trybach po zebraniu trzeciej kartki jest chyba inny dźwięk, takie coś mi pisaliście. Ale gdzie jest trzecia kartka? Ale mi w uchu piszczy. Piszczy mi w uchu. Mamy kolejny samochód, który pewnie należy do Slendermana. Zobaczyć dopiero. Jezu, nie. Trzecia kartka. Są inne dźwięki. Są inne dźwięki faktycznie. Są inne dźwięki. Ja do kibli nie wchodzę, bo to jest zły znak. To jest zły znak, jakieś walenia w dzwony są. On tam jest! Boże, nie. Nie ścinaj mi tak, gro. Proszę, nie ścinaj mi tak. Chłopie, dlaczego ci te kartki są potrzebne? Czy małe dziecko nie jesteś? Come on! Bo mi gra ścina. Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie! Jezu, gra mi ścina! <laughs> Gra mi ścina, nie! Jezu, nie odwracaj się! Kolejne auto. Czy to to samo? Jezu, nie ścinaj mi się, gro! Pierdzielona mać! No mi zaraz wyskoczy! Jezu, wybaczcie też za taki głos, ale ja, ja, ja dopiero mutację, znaczy już mutację dawno przeszedłem. Jeszcze mam taki zniekształcony głos, jak będę tak, taki przenikliwy miał, to wybaczcie. W ogóle jakiś taki, nie wiem, ten Slenderman jakiś taki. Ja! Jezu! Ja! On tam jest! Zniknął! Zniknął. Nie, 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 ścinaj mi się! Nie! Nie! Jezu, on idzie do mnie! Ja pierd...
Nie wytrzymam. On do mnie sam szedł. Chyba. Albo to ja szedłem do niego, ale takim debilnym nie jestem, żebym do niego szedł. Nie no, mi się gra zwiesza, nie. Do niego podszedłem! Jezu, gra mi ścięła i podszedłem do niego. Ja miałem trzy z ośmiu. Dobra. Dobra. Akcentem kończymy. Jej drugą. Ja nie wiem w ogóle, co mi odbiło, że tak darłem się, ale... No bałem się, no naprawdę się bałem, no. Nie udawałem tych, tych, tych krzyków. Tak z dupą się pojawiał, ale dobra. Slender Carnival to jest naj, najgorsze, co istnieje. Jeszcze gorsze niż Elementary. Bo nie dość, że były inne dźwięki przy trzeciej kartce, takie walenie w dzwony, to jeszcze on co chwila wyskakiwał. I się bałem, i darłem się. Za to was przepraszam i dziękuję za obejrzenie filmu. Kończę. Za tydzień ostatni tryb Forest. Żegnam się i pa pa!